Hejo, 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 hejo. Będziemy robić pomieszczonka nowe. Heju, heju. Zaczarowany las z tego pudła. Tak. Już mam wklejone te boki. To jasne będzie na ściance. To wygląda tak, bo jeszcze będę kombinować, dlatego tego nie przyklejałam. Teraz takie płotki poprzyczepię. Tak to wygląda. Jeszcze teraz będzie taka taczka mała. Mam takie dwa małe grzybki. Mam też taki stoliczek malutki i też go dodam. I takie kwiatuszki. Mam też małe takie doniczki, więc z modeliny zrobię kwiatuszki. Mam też takie drzewko. Takie, które można zmieniać sobie. Huśtawkę i taką zjeżdżalnię małą. Na razie wygląda to tak. Nie dałam tej, jak to się nazywa, zjeżdżalni. Bo jakby było... Oj, sorry. <laughs> Już by było za dużo. Mam takiego kwiatuszka, którego sama zrobiłam z doniczką. Głośniczek, to jest taka dróżka. I stąd będzie portal. Tam są jakieś kwiaty, to drzewko dużo robi, dużo robotę. Jest tak ładne, jakoś nie wiem, tak no ładnie. No i huśtawka. I to jest jakiś głaz tu. Więc nie wiem. W ogóle robię do tego magicznego świata. Przerabiam swoją rybkę, której nie lubię. Ja mam powtórkę, więc powtórkę sobie przerobię. I no, tu będą właśnie, tu będą jakieś się kręciły dziwne pet shopy. <laughs> Więc tak. Więc jeszcze pomaluję sobie tą rybkę. I tym na przykład poprzyczepiam jakieś właśnie takie rzeczy, nie wiem, na przykład takie jakieś różyczki, nie wiem, takie cuszki. <laughs> Zrobiłam też już taki portalik. Niezbyt ładny, ale okej. I ozdobiłam morsika. Ma takie różyczki na głowie. Idę po resztę, która będzie tutaj. Dobra, już wszystkich mam. Będzie taki jeżyk. Oczywiście rybka. Morsik. Jaszczurka taka. Nie, to gekon. I pudelek. A jeszcze taka rybka. Jednak tej rybki nie będę malować. To jest spoko. Taka dziwna. Zrobiłam też takie coś. Taką tu lampeczkę taką. Gotowe. No to paju, mają bo już gotowe. Mi się bardzo podoba. I koniec. <laughs> Pa!